Siema, z tej strony Karolyslaw. Dzisiaj gramy w Brookhaven, ale no tak, mamy, now, mamy nowego, znaczy nowego, mamy gościa, a mianowicie mojego sąsiada.
Ze mną. Ze mną. No i kuzyna.
No trochę, tak jakby przeżywany.
Takiego przeszywanego, no.
No i ogólnie gramy z tym, z...
No. I ty z, z Oliwcią.
Mhm. I ogólnie, o, gdzie ona jest? Maciek, tu chyba jest. Olewcie, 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 olewcie.
Oliwcio, okej, okej.
Dobra.
Oliwcio. Ja, ja sobie pofarbuję włosy, okej?
No dobra. A nie, to nie Oliwcie, bo to jakaś, jakaś bezrobuxowa typiara. Mm, tak. Y, ogólnie mam nadzieję, że go trochę... S...
Mi mama kupiła chyba z ileś tam robuxów, ale nie wiem ile.
No.
Dosłownie mi kupiła tysiąc.
Okej, jak ja to ja miałem tysiąc siedemset.
Okej.
Oczywiście, żeby było ładniutko, to dom nad tym, na plaży, nie halo.
No. Halo, halo, co tu, co tu ma być bez plaży?
Trzeba być... No. Yy, wybierz jaki dom. Ten, czekaj, taki, ten, ten, ten.
Eee, czekaj, ja sobie, czekaj. Ja bym sobie wziął... <gasps> Czekaj.
Nie ten, nie ten, bo to taki krzywy trochę.
Ale ja nie chcę krzywego.
A jaki chcesz?
Eee...
Ten?
No, on jest fajny.
Dobra. Okej.
Czekaj, ja...
No to mamy to.
Dobra. On to jest przepiękny dom.
I tak, dobra, dołączyłeś. No. Ej, to ty tu jesteś?
No, jestem.
Dobra, bo myślałem, że to jakiś ten noob mi wszedł do domu, wbił mi.
O, jakbyś...
To chodź. Chodź, ja ci dam współlokatora. Ja, ja ogólnie muszę sprawdzić, że się nagrywa, bo jak się nie nagrywa materiał, a my się będziemy tu produkować, to będzie słabo.
Czekaj.
Stój!
No, stóję.
No stój!
Stóję.
Stóję. I się naucz ortografii.
Ja jestem chyba debilem.
Okej. Czekaj. Czekaj.
Ja nie wiem, czy będę debilem.
Siema, Oliwia.
A gdzie jest twoja Oliwia? Twoja najlepsza faneczka.
Ja pierdzielę. Nie wiem, muszę znaleźć jej dom. Ona ogólnie...
To znajdź, to się streszczaj.
Ona ogólnie nie... Co jest?
Bierz.
What the fuck? Ej, zobaczcie, że jest tylko jeden dom na serwerze, który mam nie ja. Halo, Karol. O. No. No.
Uff.
Chodź. Gdzie?
Dobra. E, e, czekaj, ja sobie wezmę furę.
dwadzieścia cztery, chodź. Y, Okej. Okay. Dobra, czekaj, ja się tepnę do dwadzieścia cztery house. House sześć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia cztery.
Ja sobie wezmę taki, taką furę. To jest bardzo fajna fura. Ja tutaj zaparkuję naszą furą fajną. Taką niebieską, popatrz.
Dobra.
Ja rzeczywiście nie mam premiuma, ale to nic.
Okej. Siema. Siema. Jakby co nagrywam. Czekaj.
Czekaj, gdzie ty jesteś do cholery jasnej?
Na tym.
Gdzie ty jesteś do cholery jasnej?
No, John dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. To lecę.
Okej, czekaj, czekaj. E, może typy na plażę, bo tam mam dom.
No dwadzieścia cztery, dobra jestem. Ej, ale ja... Ej, napisz, że ja nagry...
To, to, to mam dom.
że Filip nagrywa ze mną.
No, no to że mogę dzisiaj jestem.
Ja się tepnę na plażę i poczekam na ciebie, okej?
No. Ej, ja ciągle mam coś takiego, że śpiewam chłopie tą piosenkę dla, a nagrywasz teraz na YouTube? Tak. Tak.
To lepiej tego nie świerę, bo mi szlak trafi.
Serio?
No.
Czekaj, nie, nie wiem, tak mi się czekaj, bo on tutaj coś pisze, to zostań na razie w domu, najwyżej ci coś powiem.
Dobra.
A. Co to jest za łysa jakaś baba? Nie wiem, nie wiem nawet co to jest, ale za to elo widzowie.
Debilka. Debilka.
Weź. To elo widzowie, dokładnie. Słuchajcie, miałem jej to powiedzieć, dlatego Oliwka, jeśli to oglądasz, to słuchaj, jakby wiem, trochę, trochę dziwne, jakby, ale chcę ci zaproponować współpracę, jeśli chodzi o odcinki, takim, takim tym, że po prostu cicho!
No, no. Ze mną?
<laughs> Sorry, że po prostu będziesz ten, Oliwcia, będą, o, Oliwcia, Oliwka będziesz ze mną nagrywała. Jeśli chodzi o YouTube.
Mm.
Dobra, nie wiem, o co chodzi. Yy, zahashtagowała, to chyba on wie. Ej, zobaczcie, że tu jest tylko, tu są, <laughs> ej, kapci, czy kapcik, patrzcie! Czekaj, czy to jest priv? A, to chyba nie jest priv. Myślałem, że to jest priv.
Ja jestem z tobą jakby coś.
Mhm.
No. Maciek, Lena, Julii. Ona tak naprawdę ma Lena na imię. Ta twoja fanka.
Nie, ona ma naprawdę oliwka. Chyba, no bo... I ty z oliwcia.
No.
Nie, czekaj, co jest? What the... Czekaj, bo ja mam mały ban, lag, laga mózgu. To jest... Oliwka, no, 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 oliwka.
Oliwka, Oliwka. Oliwka, ale ja nie wiem, o co chodzi. Za to mi się mózg trochę zepsuł.
Mhm.
Ty, a napiszcie w komentarzu, jakiego mają w Pet Simulator skina.
Ej, jak nazywa kanał ty... Czekaj. Jak się nazywa?
Ty, ale w ogóle... Ej, możesz mieć trochę ciemniejszy kolor?
Czekaj, czekaj. Jak ty i nowym.
Zhashtagowałeś trochę.
Jak ty i y, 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 a?
Ej no, na, ej Maciek, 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 lubię cię.
Czekaj.
Czekaj.
Ty, ja chyba będę miał kolejnego suba. Bez kitu. Nie pisz nic! Nie pisz nic! No.
Czemu? Idę.
Jakie trzy D? Aha, no napisać jakieś tam.
Dobra, dobra.
Ej, a swoją drogą zobaczcie widzowie, że tutaj dodali... Mm, dodali taki problem. Dobra, słuchajcie, musiałem przerwać odcinek, ponieważ wywaliło mi internet i
No. Ja nie wiem o co, ja nie wiem o co chodzi, ale rozumiem.
jakby przez... Znaczy, chłopie wywaliło... O! Aha, o, jakby co, widzowie, Oliwka wyszła, ponieważ chce zobaczyć filmik, jak oceniłem jej skina ogólnie. Dlatego Filip, y, T P pod nasz ten dom nad jeziorem.
No. Już się tepam.
E, ogólnie widzowie, swoją drogą, nie wiem, czy już czy jeszcze wtedy nie zatrzymałem, zobaczcie co ten, co dodali. Jakie fajne bronie. Tak.
Tak fajne bronie, patrz jaka to jest broń.
No to jest taka zwyczajna, tu już takie, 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 takie.
Nie no, patrz jaka ta. Patrz jaka ta jest silna. Patrz co...
To jest taka bardziej ten, snajp.
To jest taka bardziej do tego, do patrzenia bliżej.
To jest taka, ta, jak to się nazywa? Snaj, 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 snajperka, o.
To nie jest snajperka.
Ty, po tu, po tu, to jest snajperka, to jest snajperka.
To nie jest snajperka. Jak ty to robisz?
No normalnie musisz sobie wejść na ten P O W czy coś. To jest snajperka, to co chłopie mówisz. Patrzcie, patrzcie.
Gdzie?
Pu, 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 pu.
Ale gdzie?
No weź sobie to i tutaj, co tym F, F trzy, trzy, coś tam w tym stylu.
Ej, faktycznie.
No to takie, to, to ty się...
Łocie panie. Ja nie będę strzelać w to auto. Ej, ja sobie wezmę ten znak czerwony, tylko kurczę, nie mogę tego zrobić. O, już jest. O, ja nie mogę.
Coś tu zrobisz.
O, kurczaki. Co to było?
Co?
To jest petarda.
No.
Petarda do potęgi.
Potęga do pierwszej potęgi, od pierwszej do drugiej.
Stówkę daję za tą stówkę daję za te bronie nowe.
Nawet nie wiem, o co chodzi z potęgami.
Ej, ja daję stówkę za te bronie.
Okej. No, ale te bronie są zarąbiste, nie? Tak se wcho...
Te bronie są zarąbiste jak nie wiem.
No, tak se, tak się, tak wchodzę, widzowie, się tak zastanawiam, o co chodzi? O co chodzi, że tutaj nad tymi broniami jest taki znaczek tego mechanizmu, nie? I się okazało, że ten, że... Yy...
Ej, no ja już miałem auto!
Teraz moja, moje auto, bo moje jest szybsze, dwieście
A dobra, to twoje.
Karol.
Dobra.
Elo.
Ale ja nie mam priwa.
Elo. Ale ja mam priwa na... Ja mam... Ja ci powiem, co ja mam. Miałem e, Penthouse, Premium Music, e, Vehicle Upgrade, to nie wiem, po co kupiłem. Speed Unlocked, e, Land Unlocked i Vehicle Unlocked. I chyba mam jeszcze Disaster Pack. Nie, Disaster... Nie, nie kupowałem Disaster Pack. Oliwcie, jakby...
Ręce do góry, majtki w dół, pieniądze na stół.
Co?
Przerwij, bo ja muszę coś zrobić.
Czekaj, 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 czekaj.
Przerwij, przerwij, błagam.
No.
Już, już.
Dobra, słuchajcie, znowu była malutka przerwa. Nie zwracajcie uwagi, co się stało.
Ja też nie mam.
Czekaj, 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 czekaj. Ej, Oliwcia, ono, czekaj. Oliwcia, Karol, elo.
Good job.
Cicho.
Good job.
Komentarze, tak.
Gdziemy. Gdziemy.
Widziałem, widziałem.
Gdziemy.
Widziałem.
Ty, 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 ty.
Nawet zrobiłem
Co ja robię?
drugą część.
Ręce u góry, majtki w dół, pieniądze na stół.
Zrobiłem drugą część. Mi się, widzowie, ogólnie ja znam ortografię, tylko mi się tak nie chce pisać i ten ogólnie, nie. Łopanie, ty! Kolejna taka snajperka trochę, ale to jest taki bardziej ten, nie?
To jest taki bardziej taki...
O, ty, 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 widzieliście to? What?
Co?
What?
What the fox?
Fox. Czy gdzie jest Fox? Gdzie jest lis czy coś? Ej, widzieliście to, co tu się stało? Oliwcia tak leciała normalnie.
Ej, to jest taka fajna broń.
Jaka broń? No to jest taka ta, to tam.
To jest taka podobna do snajperki, tylko że inna snajperka.
No taka jakby snajperka, ale taka wielostrzałowa. Skąd wiem? Bo gram Fortnite.
Ja też gram.
Za, czekaj, za O, C,
Ja też gram w Fortnite. I poza tym Fortnite jest fajny i to trudny.
no. Jaki trudny. Ja chłopie, ja, ja chłopie dzisiaj wina zrobiłem, jak wstałem pierwszy raz.
Żartuję!
Chłopie, wstałem, gram, byłem tak zaspany i zrobiłem wina, ponieważ typ nie szukał, tymczasem ja y, byłem w śmietniku, wyskoczyłem z tego śmietnika i mu dałem pompę na łeb i już nie żył.
Ale ja żartuję, ja po prostu to jest łatwe.
No, Fortnite to jest łatwe, a szczególnie kiedy grają ciloczki.
Fortnite jest łatwy. Ja mam, ja mam setny poziom expa.
No, no bo pewnie grają na jakichś mapach.
Czyli sto.
Stój!
Czyli sto.
Stój!
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Co?
Chuj jeden.
Co?
Nie jestem, ja jestem chujem, ja jestem chujem.
No jeszcze. Cicho.
Ale co cicho?
<laughs>
O, Oliwcia!
No ty pitu. O, tak za. Nie no, tak zawsze. No tak zawsze.
Przecież dałem ci oliwcia. Przecież dałem ci oliwcia. Eee.
Trochę tutaj zasłonię, ten, ten, ten. Czuba. O nie, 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 nie. To się nagrywa?
Oby się nagrywało.
Nagrywa. trzynaście minut materiału już mamy. Wow! To co napisać, nagrywamy razem z Karolem. Chłopie, ty masz takie trzy D czasami.
No trzy D.
No raz ci skacze, do, raz ci znika, raz ci się pojawia, chłopie. Magia.
No magia, magia.
Magii. Czekaj. Czy w tym stylu.
Magic.
Ej, to jest... O Jezu, ej, tutaj gra tylko y, ja, fi, ja, ty, Oliwka, jakaś Sabina. Nie wiem, że jest priv server. Typie, możesz to już...
Sabina.
Weź to ten...
Ja ją blokuję.
Po co ją blokujesz?
A co to znaczy blok?
Sam nie wiem. No.
Ja też.
<laughs> Ja, ja chłopie gram to już długo, ale nie wiem, o co chodzi z tym blokiem czasami. Um, weź to usuń. Usuń! No usuń!
Czekaj, bo ja nie mam sił.
Pierdziele,
Zapomniałem o my, y. Nagrywamy my razem z Karolem.
Nagrywamy my razem z Karolem. Nagrywamy my, tak? Nagrywamy my. Czy ty umiesz ortografię? O ty pa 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 pa. Jakaś Sabina tu przyszła, która nazywa się Julia. X D. O matko, ja nie pokonałem tego, tak, tak, to sprawy, sprawy odklejki.
Ej, no weź tą Sabinę. Ja ją blokuję, ja ją blokuję. A dałeś mi współlokatora?
<laughs> Nie możesz, bo to jest mój dom. Nawet jak ja współlokator.
Dasz mi współlokatora!
No typie, dałem ci już współlokatora.
To musisz mi dać jeszcze raz.
Pierdziele, chodź tu.
Twoje.
Współlokator. No.
Dziękuję. I teraz? Idę, gdzie ona typie jest?
No bo to jest mój dom i ty nie możesz jej wywalić. No typie!
No to ty ją wywal. No to ty ją wywal.
Hej, siema, siem. O.
Ej, chłopie, przed chwilą miałem taki myśl, żeby kliknąć B, kliknąć L T i zrobić sobie tutaj takie schodki, ale zapomniałem, że to nie jest schodki. Ja pamiętam, jakieś byłem taki bidny, że weź to schowaj! Czekaj.
Nagrywamy my razem z Karolem, z Oliwią.
Oliwka. A nie, dobrze, ruszę się. Czekaj. Robimy te. Zobaczymy, czy ona pamięta, o co chodzi. Ok. Czekaj. To... Ale mi laguje ja. Zamkniemy dom. Zamkniemy dom. Chodźmy na górę może. Tak jest. Górze, tutaj.
Ej, napisałem Oliwcia na... Aj.
Wait for
Możesz się zamknąć z tą muzyką?
Ałano.
Ogarnij!
Jezu, to boli, mega.
To niech ci zaboli jeszcze bardziej. Nami.
Co jest? Co ja, co ja klikam? Nie to. Usiądź.
Oliwcia nagrywasz.
Dobra. Zaczynaj. Zacz... Ty zaczynasz. Ok. Ok. Na ile procent oceniasz mój...
Oliwcia nagrywasz z plus plus.
mój kanał? Kurde, musi hashtagować. Czekaj. Mam ważne pytanie.
Czekaj, gdzie Oliwcia?
Czekaj, w domu.
Okej.
Ale schowaj tą tabliczkę.
Chłopie, dasz mi wejść?
Chcesz p u pracować
<laughs>
ze mną na odcinkach? Ej, wiesz co? Schowaj tą tabliczkę.
Czekaj, napiszę, zostawcie suba i lajka.
Nie, no dobra. Znaczy, wiesz, że oni to ogólnie słyszą, ale nieważne. Oj. Yeah. Czekaj. To zrobię edita o tobie w sapcu. Edit. Hmm. B w sap. No, nieważne. Ale żeby ten. Ej.
Dobra, niech będzie tak.
Masz snapa? Nie, ale mam w H A T S A P A i M S N R.
<laughs> E, zostawcie suba z dzwoneczkiem.
Ale oni to słyszą, typie. To po co piszesz, skoro to słyszą?
Suba z, zostawcie suba z dzwoneczkiem.
Zostawcie suba z dzwoneczkiem i coś tam, coś tam. No.
I coś tam łapki w górę. I takie tam popatrz. Popatrz poważnie.
No tak, widzę. Zostaw suba z dzwoneczkiem. No. Dobra. Sabina! To nie do ciebie. Czekaj. Ale M G zainstalować.
Mogę zainstalować. Um. Ok. Tocz. Toczyk. Czekaj. Czak, czaj. Dobra. Kurde. Napiszę po chińsku. I... Dobra. Zaraz wrócę. Czekaj. Czekaj. Napiszę tak po prostu. Sekund. Sekund. Kurde. Sekund.
Hashtagowało ci?
Sekund. No, ciągle aż tak mówię. Sekund. Dobra. No tak, widzowie, słuchajcie, my wychodzimy. <clears throat> I... Co jest? CapCut? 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 Nie mogę cię... Aha, dobra, tutaj jest. Chłopie, ja przez cały czas nie mogę znaleźć CapCuta. Ale dobra, się instaluje. To czekajcie, ja zainstaluję tego z tego, Snapa. Dwie godziny. Jest, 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 jest. Za... Zarejestruj się.
Co zainstaluję?
No, instaluję WhatsAppa, zezwól. Karol. Dobra, to czekajcie. Czekajcie chwilkę, ja muszę to zrobić. Coś długiego. Dobra, słuchajcie. Od tej, od tej pory. Od, od tej pory, od której... Matko, mutację przeszłem. Ej, da się przejść mutację w kilka sekund, bo... Albo minut, bo inaczej mówię. Bez kitu. O, dobra, już mi to wróciło. Aha, dobra, dobra, <laughs> nieważne. Yy, słuchajcie, okazało się, że zainstalowałem Snapchata i teraz po prostu będę chciał nawiązać kontakt z Oliwcią. Za długo to trwało, wiem, to już trwa prawie no dwadzieścia trzy minuty, ale szczerze, bardzo długo to było. Hmm. Jeszcze mi tam moja siostra coś napisała. Elo, trzymajcie się i pa pa!